Unia zaczęła gnić. W epoce tektonicznej zmiany, jaką przechodzi współczesny świat, unijny establishment nie jest w stanie unieść ciężaru tego wyzwania. Gorzej, w sytuacji, gdy społeczeństwa wielu krajów Europy rozsadzane są od wewnątrz poprzez migracyjne fale, a gospodarstwa domowe uginają się pod ciężarem kolejnych zielonych podatków, jedyną odpowiedzią eurokratów na kryzys jest więcej, więcej, więcej. Więcej migracji, więcej regulacji, jeszcze bardziej ambitne klimatyczne cele. Wielka ucieczka do przodu. Coraz silniejsza cenzura i represje. Ale okazuje się, że to za mało. W poniedziałek prasa przyniosła informację, że na nieformalnym posiedzeniu Rady Europejskiej poświęconym obronności przewodnicząca Parlamentu Europejskiego Roberta Metsola przedstawiła swoją wizję wspólnej europejskiej armii. Pomijając całą miłą uchu retorykę, armia ma być wykorzystywana do tłumienia wewnętrznych protestów, a nie do obrony granic przed jakąkolwiek agresją. Projekt Armii Europejskiej zaczerpnięty jest wprost z komunistycznego manifestu z Ventotene, będącego projektem europejskiego superpaństwa proletariatu. Armia ta miała służyć do tłumienia niepokojów wewnętrznych, których Altiero Spinelli, twórca manifestu, spodziewał się w sytuacji, gdy, cytuję, dyktatura partii rewolucyjnej stworzy nowe superpaństwo, a wokół niego nową, prawdziwą demokrację. Koniec cytatu. Oczywiście demokrację, jak my ją rozumiemy. Dla władców Europy zagrożeniem są Europejczycy protestujący przeciwko polityce migracyjnej, rosnącym podatkom, zielonym ładom. Euroarmia ma ubezpieczać burzenie Unii Europejskiej i państw narodowych i zastąpienie ich superpaństwem rządzonym przez Niemcy. I co nie mniej ważne, ma umożliwić wyparcie U S A z kontynentu i dogadanie się z Rosją naszym kosztem. Żeby na gruzach znanego nam świata zbudować Związek Republik Europejskich, komisarze ludowi do gaszenia buntów będą potrzebować sił zbrojnych. Nie może być o tym mowy. Od trzech tygodni praktycznie każdego dnia prezydent Trump zaskakuje Amerykę i świat kolejnymi działaniami o globalnym rozmachu. Trump, co zauważył Tomasz Wróblewski, by przeprowadzić swą rebelię normalności, stworzył koalicję amerykańskich narodowców i lordów arystokracji cyfrowej, miliarderów i patriotów, pracujących własnymi rękami mieszkańców małych miasteczek i szamanów nowoczesnych technologii. Nowa era U S A polega na powrocie do patriotyzmu, zdrowego rozsądku, samowystarczalności ekonomicznej i ekspansji. Polami światowej konkurencji jest dziś sztuczna inteligencja i nowe technologie. Trump przedstawia wielką wizję. Jest zdeterminowany i przebudowuje politykę wewnętrzną i zagraniczną Stanów Zjednoczonych, jak Franklin Roosevelt czy Reagan.
Trump zdefiniował przyczyny kryzysu i zaproponował nowy ład. Zabezpieczył bliską i dalszą zagranicę, skłonił Meksyk i Kanadę do współpracy na swoich warunkach. Zadbał o ochronę przed Chinami kluczowych szlaków komunikacyjnych. Myślę tu o polityce wobec Panamy i Grenlandii. Trump ogarnia i dowozi. A Europa nie ma męża stanu. Nie ma dziś Konrada Adenauera, Charlesa de Gaulle'a czy Margaret Thatcher. Kreowana na żelazną damę Europy Angela Merkel doprowadziła do upadku gospodarczego Niemiec, do ich cyfrowego zapóźnienia. Otworzyła drzwi do Europy dla milionów nieasymilujących się młodych mężczyzn. P K B Unii Europejskiej od dwudziestu lat jest na tym samym poziomie. Chińska gospodarka odskoczyła Europie, nie mówiąc o amerykańskiej. Stany Zjednoczone mają Krzemową Dolinę, swoje zagłębia nowoczesności mają Chiny, Amerykanie wybierają się na Marsa, a Unia Europejska przyczepiła do butelek zakrętki i znormalizowała wtyczki. Trump realizuje politykę wykorzenienia antychrześcijańskiej dyskryminacji w amerykańskiej administracji. Odcina pieniądze przemysłowi aborcyjnemu. Samą swoją wygraną spowodował zniesienie cenzury na najważniejszych platformach społecznościowych. A jest z czym walczyć. sześćdziesiąt siedem procent Amerykanów obawia się powiedzieć, co naprawdę myślą, bo będą dyskryminowani w pracy, wyrzuceni poza swój obszar społeczny, zdegradowani życiowo. A aż osiemdziesiąt pięć procent martwi się o wolność słowa w U S A. Identycznie ma być u nas. Trump na szczęście odciął właśnie finansowanie rewolucyjnej agendy na całym globie. By urzeczywistnić marzenia o nowym wspaniałym świecie bez granic narodów chrześcijaństwa i rodziny, z Waszyngtonu płynęły pieniądze dla lewicowej piątej kolumny na całym świecie. Do sześciu tysięcy dwustu dziennikarzy, siedmiuset siedmiu agencji lub portali, do dwustu siedemdziesięciu dziewięciu organizacji medialnych. Do tego siedemdziesiąt miliardów dolarów na aborcję i globalizm, w tym dziesięć milionów na stworzenie transpłciowych myszy, małp i szczurów. W Polsce Gazeta Wyborcza dostała dwadzieścia milionów, Krytyka Polityczna pięć milionów, OKO press półtorej miliona. W sumie półtorej miliarda. Ale dalej na te rewolucyjne cele płyną pieniądze z Brukseli i Berlina i są to dziesiątki miliardów euro. Unia nie zauważyła zmiany, forsuje dalej swoje absurdalne polityki. Rządzący w Polsce przytakują. Urzędy marszałkowskie budują w całym naszym kraju centra integracji cudzoziemców. Szaleństwo rozpocznie się za dziesięć miesięcy. Co roku do Polski będzie przywożonych sto tysięcy niechcianych w innych państwach Unii Europejskiej imigrantów. A nastoletni aktywiści klimatyczni przynoszą zachwyconemu ministrowi polskiego rządu absurdalne plany zaprzestania gospodarki leśnej. Zakazu wyrębu drzew posadzonych przez człowieka, by zostały przez człowieka wykorzystane.
Nie mający pojęcia o życiu młodzi ludzie chcą decydować i być może będą decydować o losach setek polskich firm meblarskich, o tysiącach miejsc pracy, o życiu ludzi w setkach polskich wiosek. Promieniujące z Brukseli szaleństwo trwa. Unia to dinozaur z odrąbaną głową. Ale gnić może i sto lat, a my możemy umrzeć od trupich wyziewów. Polską rządzi partia rozbiorowa. Zagrożona jest egzystencja państwa. Potrzebna jest wielka modlitwa za ojczyznę. Post w jej intencji umartwienia. Krucjaty wynagradzające, Polska pod krzyżem, różaniec do granic. Równolegle wyzbycie się nienawiści do tych po drugiej stronie. Do tych, którzy pogrążają naszą ojczyznę, planują, jak w szkołach deprawować dzieci, którzy wprowadzają aborcję na życzenie. A wreszcie niezbędna jest nam wiara. Wiara w cud. Wiara w cud nawrócenia. I jeszcze jedno na koniec. Chcę zwrócić się do Jego Ekscelencji Thomasa Rose. Czcigodny Panie Ambasadorze, witam serdecznie na polskiej ziemi. Większość Polaków z radością weźmie udział w rewolucji zdrowego rozsądku, której wasz kraj zaczął przewodzić. Jesteśmy wyjątkowym narodem, bitnym, pracowitym i zaradnym. Byliśmy ofiarą Wielkiej Wojny. Byliśmy mordowani, zniszczono nasz kraj, zostaliśmy okradzeni. To, co bezdziedziczne, tam zostaje. Niech ustawa cztery cztery siedem nie stanie pomiędzy naszymi wielkimi narodami.